Na program zaprasza hipster, który dla Szusz zgolił wąsy.
Cześć, witajcie w czwartym odcinku I Love Original. Jesteśmy w Warszawie, w butiku Bohoboco. Ze mną jest Gilbert. Opowiedz nam o swojej marce.
E, to nie jest do końca tylko moja marka, bo to jest duet Bohoboco, e, pracuję razem z Kamilem. Założyliśmy tą markę dwa lata temu. Najpierw zaczęliśmy od małej pracowni, gdzie przyjmowaliśmy klientki na takie szycie indywidualne, jakieś suknie ślubne realizowaliśmy, ale tak w szybkim tempie to się rozprzestrzeniało i coraz więcej kobiet chciało nosić nasze ubrania, że podjęliśmy decyzję o otwarciu butiku na Mokotowskiej. No i to w takim mini, bardzo mini skrócie historia naszej marki.
A gdybyś miał określić, jaka jest kobieta, która nosi wasze ubrania?
Jaka jest kobieta? Na pewno jest kobieca, bo to jest jedna z rzeczy, do której przykuwamy najwięcej uwagi, żeby te nasze prace, projekty były bardzo kobiece, ale też nie kobiece w sensie obcisłości i zniewolenia kobiety w ubraniu, ale żeby miały też luźne formy, żeby kobieta czuła się w nich swobodnie.
A co jest wyjątkowego w waszych ubraniach?
My wkładamy w nie serce i tworzymy i robimy to wszystko tak, jak najlepiej potrafimy, a wyjątkowość myślę, że to ludzie bardziej zauważają.
Opowiedz o najnowszych projektach.
U nas się bardzo dużo dzieje. Nie ukrywam, że pracy mamy bardzo dużo. W tym momencie i pracujemy, kończymy wiosenno-letnią kolekcję do butiku i zaczynamy pracę nad zimową kolekcją, bo w maju będziemy mieli nasz pierwszy warszawski duży pokaz. Właśnie na rynek wpuściliśmy nasz pierwszy t-shirt i od tego t-shirtu będą teraz cyklicznie powstawały t-shirty opowiadające o osobowościach kobiet.
Co na sezon wiosna-lato?
My oczywiście jak kochamy szarości, więc szarości u nas zawsze jest bardzo dużo, więc ta szarość istnieje w butiku. Wprowadziliśmy w tym sezonie trochę kolorów. Proponujemy trochę limonki, trochę koloru takiego neonowej mandarynki. Dużo bieli mamy, beży. Teraz naszym największym marzeniem i planem i rzeczą, która, nad którą spędzamy dużo czasu, to jest przygotowania do pokazu, więc myślę, że najbliższym planem jest ten nasz warszawski pokaz.
I kiedy on się odbędzie?
Jeśli wszystko będzie dobrze, to dwudziestego piątego maja jest potwierdzony termin.
Także życzymy powodzenia i zapraszamy. Mimo że nie ma jeszcze południa, jesteśmy w miejscu, które nazywa się Małe Piwo. Później pokażę Wam biżuterię inspirowaną różańcami duetu Me-like.
Małe Piwo, jak nazwa sama wskazuje, jest małe i specjalizuje się w piwach. W sali naszej głównej jest zaledwie dwadzieścia dwa metry kwadratowe, ale w naszych dwóch lodówkach mamy aż pięćdziesiąt, pięćdziesiąt kilka różnych piw, piw z polskich browarów, bo, bo w takie celujemy. Piw, które nie są dostępne, bądź są ciężko dostępne w innych warszawskich przybytkach gastronomicznych. Także każdy tak naprawdę jest w stanie znaleźć coś dla siebie, czy to e, piwa jasne, czy piwa ciemne, czy piwa bardzo wytrawne, czy piwa słodkie, piwa smakowe. Wszystko to jest w małym piwie. Organizujemy też koncerty. Na razie były dwa. Z racji wielkości naszego, naszego lokalu no nie, nie mogą być to wielkie orkiestry, także w obu przypadkach były to dwuosobowe składy, ale okazało się, że zmieściło się pięćdziesiąt osób. No i mam nadzieję, że, że już wkrótce będą, będą kolejne.
Co możemy zjeść w małym piwie?
Ja uwielbiam jeść sery do, do piwa. Mamy bardzo fajne, takie twarde w stylu ementalerskim, długo dojrzewające sery. Mamy też takie rosyjskie smakołyki piwne, bardzo intensywne, suszone rybki i wywodzące się z Litwy sucharki z ciemnego pieczywa w intensywnych, w intensywnych ziołach, doskonale pasujące do piwa.
Kto tworzy Me-like?
Agnieszka i jest jeszcze z nami Paulina.
Sara?
Gdzie szukacie swoich inspiracji?
Na terenie Polski, ale też podróżujemy po całym świecie i staramy się z każdego zakątku, gdzie jesteśmy, znaleźć jakieś rodzynki i przywozimy, staramy się przynajmniej przywozić jakieś fajne kamienie, fajne dodatki, przywieszki. Teraz będziemy wprowadzać linię Miami, a we wrześniu planujemy wyprawę do Bangkoku.
Wasza biżuteria jest wyjątkowa również ze względu na to, że można tworzyć ją samemu.
Każda osoba zgłaszająca do nas chęć zakupu takiej biżuterii może od początku do końca zaprojektować sobie ją. Oczywiście my służymy pomocą w kwestii doboru kolorystyki, kamieni, rozmiaru nawet kamieni. Natomiast każdy koralik może być tak naprawdę zaprojektowany przez daną osobę, która, na której potrzebę ta biżuteria jest tworzona.
Jak cenowo wyglądają wasze produkty?
Produkty zaczynają się od dwustu czterdziestu dziewięciu złotych do góry. Wszystko oczywiście zależy od kamieni, jakie wybieramy. Wiadomo, że kamień szlachetny i blaszka pozłacana. Jest też opcja blaszki z brylantem. No, taki zestaw będzie znacznie więcej kosztował niż, niż jakiś skromniejszy naszyjnik czy bransoletka, aczkolwiek warto też wspomnieć, że kamienie półszlachetne również są piękne i mają bardzo bogatą kolorystykę. Nie trzeba aż du- tak dużych kwot wydawać, żeby, żeby naprawdę coś wyjątkowego i coś pięknego stworzyć.
Gdzie można was znaleźć i gdzie można kupić waszą biżuterię?
Mamy fanpage na Facebooku. Póki co jesteśmy tam, póki co przez fanpage'a można zakupić nasze produkty.
Tworzymy stronę internetową. Mamy nadzieję, że w ciągu dwóch miesięcy skończy się ona tworzyć i planujemy rozpocząć współpracę z jakimś stacjonarnym sklepem, gdzie nasze produkty będą dostępne na żywo.
W tym odcinku to już wszystko. Na następny zapraszam Was za dwa tygodnie. Cześć!
Chcecie więcej odcinków z Szusz? Polubcie hipstera.